Witam Was, moi drodzy. Dziś kolejny filmik, zgodnie z obietnicą, którą Wam dałem. W momencie, kiedy przyjdzie mi naszyjnik Bramy Lwa, który tutaj oto już widzicie, który już mam na sobie, to obiecałem Wam, że zrobię Wam film, gdzie powiem Wam troszeczkę więcej na ten temat, ponieważ to nie jest zwykły wisiorek, to jest tak naprawdę symbol, symbol wszystkiego. Ale o tym opowiem Wam teraz dokładnie, żebyście po prostu wiedzieli, co to wszystko oznacza tutaj, ponieważ tutaj wszystko, co jest na tym wisiorku, każdy jeden detal, każdy jeden wymiar, wszystko ma znaczenie. To wszystko zostało matematycznie naprawdę mega mocno dopracowane, co do milimetra. Także wskakujcie, opowiem Wam więcej o tym teraz. A tutaj jeszcze taki króciutki przerywnik dla, dla Was, nim przejdziemy dalej. Tutaj właśnie jeszcze taki naszyjnik Kubit Królewski, który właśnie pani właścicielka sklepu zoologicznego Gruby Kocur w Rzeszowie Wam powie sama coś o nim teraz.
Witam Was dzisiaj, jesteśmy u Gruby, u Gruby Kocur i co pani Paulina ma na szyi
Mam dzisiaj takie cudo na sobie. Przepięknie się prezentuje. Jestem bardzo zadowolona. Zobaczcie, jak wygląda. To jest rewelacja.
i jak czuje.
Bardzo fajnie tutaj wszystko leży, czuć taką dobrą energię, więc ja jestem w szoku, dopiero testuję, ale mogę powiedzieć, że rewelacja.
Super, dziękuję Ci bardzo, Paulina.
Proszę bardzo.
A więc, moi drodzy, zgodnie z obietnicą, tutaj teraz troszeczkę Wam powiem na temat właśnie tego oto specjalnego wisiorka Bramy Lwa, który specjalnie wtedy Wam pokazywałem na otwarcie Bramy Lwa, ponieważ no, jest to dość specjalny wisiorek, to nie jest jakiś byle jaki wisiorek. To jest naprawdę matematyczne wyzwanie, które tutaj mamy. Jeżeli ktoś też zna się na numerologii, to będzie wiedział, co to wszystko oznacza, ale ja Wam to troszeczkę dzisiaj chciałem przybliżyć. Wisiorek jest wykonany ze srebra próby dziewięćset dwadzieścia pięć. Występuje również jeszcze w drugiej wersji, gdzie jest pokryty oczywiście złotem.
Ale my wybraliśmy ten srebrny właśnie. On został specjalnie zaprojektowany właśnie z taką mistyczną intencją i powstał on dokładnie ósmego ósmego, czyli w momencie otwarcia portalu duszy, czyli tej bramy lwa. Każdy wymiar tutaj to ma właśnie swój sens i swoje znaczenie. A mianowicie mamy tutaj średnicę dwadzieścia dwa milimetry. To jest liczba mistrzowska. Symbolizuje tych, którzy przyszli budować nowy porządek, ludzi z misją. Stworzony do duchowego działania. To wibracja duszy, która nie tylko czuje, ale również i manifestuje. Grubość zero przecinek osiem milimetra, czyli grubość po prostu tego wisiorka, to symbol nieskończoności. Ósemka jako liczba karmy, przepływu mocy duszy. Delikatna forma, ale potężna obecność jak pole energetyczne. Łańcuszek, który tutaj jest do tego dodany, tutaj go widzicie dookoła, posiada czterdzieści cztery centymetry plus osiem centymetrów przedłużka, tutaj ją też widzicie. Dlaczego tak? Ponieważ czterdzieści cztery, dwie czwórki to zakotwiczenie, stabilność, gotowość. Liczba osiem jest ukryta również w strukturze, czyli na przykład cztery plus cztery daje nam również osiem. Dodatkowo mamy to osiem centymetrów przedłużki tutaj, które symbolizuje nam przestrzeń, wolność, rozwój wyboru. E, dalej daje nam to razem pięćdziesiąt dwa centymetry. Gdy to przeliczymy, mamy pięć plus dwa, czyli równa się siedem. To liczba duszy, introspekcji i wewnętrznej prawdy. E, kształt tutaj tego wisiorka też nie jest przypadkowy. To jest oktagon. Osiem boków to osiem bram duszy. Forma oktagonu łączy kwadrat, ziemię i koło niebo. To geometryczna brama między światami. To nie przypadek, że używana w świątyniach różnego rodzaju, yy, od wieków praktycznie właśnie takie kształty typowe oktagonalne. Następnie mamy tutaj osiem gwiazd. E, każda z ośmioma ramionami o średnicy jeden przecinek sześć milimetra. Jako symbol duszy aktywującej światło przez osiem bram świadomości. Na środku również znajdziemy cyfrę osiem, czyli cyfrę nieskończoności.
Następnie mamy cyfrę siedem, czyli oznacza to widzę. To jest liczba duszy, wglądu, mistycyzmu, samotnej prawdy. Następnie mamy cyfrę jeden, która jest zaraz obok. Oznacza ona decyduje, lider, inicjator, ten, który działa mimo lęku, wybór, relacja z duszą. Następnie mamy cyfrę dwa. Oznacza ona wybieram. I tutaj oznacza nam to wewnętrzną decyzję między głosem serca a umysłu. Ekspresję, komunikację. Następnie mamy cyfrę trzy. Oznacza mówię z serca. E, oznacza ona prawdę wychodzącą przez słowo i obecność. Następnie mamy cyfrę dziewięć, którą tutaj znajdziemy na tym wisiorku. Oznacza ona uwalniam, czyli kończenie cykli, wybaczenie, transformacja karmiczna, tego typu rzeczy. Następnie znajdziemy tutaj cyfrę jedenaście. Oznacza ona patrzę na to, co było ukryte, a więc mistrzostwo świadomości, światło rzucane na cień, czyli po prostu odkrycie takich głębszych prawd. Następnie mamy cyfrę pięć, oznacza wchodzę. Dokładnie oznacza to ruch, przejście, zmianę, aktywne przekroczenie progu, tego typu rzeczy. Następnie mamy znowu cyfrę osiem, oznacza ona jestem. Jest to obecność, nieskończoność, materializacja duchowej tożsamości. Zakładając sobie ten wisiorek, możemy użyć również afirmacji, a brzmi ona następująco. Brama lwa nie prowadzi mnie do wiedzy, prowadzi mnie do siebie. Ponieważ tak naprawdę chodzi tutaj o to, żeby uwolnić siebie, swoje prawdy, żeby żyć według tego wszystkiego, co tak naprawdę dla nas jest ważne, pomagać innym, dodawać im otuchy, odkrywać i głosić to wszystko, co zostało przed nami ukryte. Także to jest po prostu taki wisiorek dla tych, którzy chcą sobie usymbolizować tą wolność tego wszystkiego, tych wojowników światła, tak bym to po prostu nazwał. No i przede wszystkim pomaga on także nam w materializacji wszystkiego, czego byśmy nie chcieli, czyli wizualizacja wzmacnia to wszystko. No jest to dość fajna, ciekawa alternatywa, moi drodzy. Także, moi drodzy, jakby Was cokolwiek jeszcze interesowało, to przypominam, tutaj macie całą paletę do wyboru, od kubitów zaczynając, które tutaj też mamy, kubity królewskie, później mamy pierścienie użytkowe, następnie mamy kubity również w formie właśnie pierścionków, jeżeli ktoś nie lubi, czy też te naprawdę niesamowite, przepiękne perfumy, które tutaj widzicie, z dodatkami właśnie minerałów w środku, których są całkowicie naturalne, bez żadnej chemii w środku, bez żadnego świństwa, które naprawdę zostały stworzone z porządnych roślin, gdzie pomagają stworzyć nawet tą recepturę na nie. Naprawdę perfumy są mega, mega dobre, długo się utrzymują i co najważniejsze, nie zawierają żadnej chemii. To pamiętajcie, że macie jeszcze teraz, to już tylko do początku września, trzydzieści procent zniżki na wszystko, czyli cokolwiek byście nie chcieli z tych rzeczy sobie zakupić, to macie trzydzieści procent zniżki na to. Tylko jeszcze do początku września, później już niestety będzie tylko dwadzieścia procent. Także póki jest to trzydzieści procent, chcielibyście cokolwiek kupić stamtąd, to możecie teraz z tego korzystać. Kod zniżkowy macie w opisie tego filmu, tam znajdziecie też link, gdzie znajdziecie wszystkie te cudowne produkty, które tutaj widzicie. O, żoneczko, co tam masz fajnego?
Nie.
Pokaż, pokaż, co masz fajnego. O, też masz fajny naszyjniczek.
No tak. Ale
Wyposażona.
tak. I jak wy widzicie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Tak jest, wszystko, pełny zestaw. Można wyjeżdżać, bo musimy jechać do miasta. Tak czy siak, także żonka zabezpieczona, ja też. <laughs> Także moi drodzy, mam nadzieję, że wam wszystko dokładnie wyjaśniłem, jeżeli chodzi właśnie o ten naszyjnik Bramy Lwa, że wiecie teraz już wszystko na ten temat. Także tak jak mówiłem, to nie jest zwykły naszyjnik, to jest naprawdę coś wyjątkowego, coś, co też symbolizuje nas, tych wojowników światła, bym powiedział, którzy niosą to światło do wszystkich pozostałych ludzi, pomagają po prostu cały ten świat budzić. Także to jest oto właśnie coś takiego, to jest takie też narzędzie, które nas wspomaga w tym wszystkim.
żebyśmy mogli naszą pracę wykonywać. Także, moi drodzy, to by było tyle na dziś. Jeszcze raz pamiętajcie o tych trzydziestu procentach, które jeszcze tylko no, przez krótki czas jest, bo do początku września. E, naprawdę warto z tego skorzystać, ponieważ no, każdy grosz, który tutaj dla Was udało mi się osiągnąć, żeby to było tańsze, no to można to wykorzystać, bo później, tak jak mówię, no będzie już to tylko i dwadzieścia procent niestety. Także, moi drodzy, życzę Wam wszystkim wspaniałego dzionka. Tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej.